Szok, niedowierzanie i strach. Mała miejscowość na południu Polski stała się areną rodzinnej masakry. Rozpoczęło się polowanie na uzbrojonego ojca mordercę. To, co wydarzyło się dwudziestego siódmego czerwca w Starej Wsi, województwo małopolskie, przypomina scenariusz filmu sensacyjnego, jednak niestety jest brutalną rzeczywistością. Tego dnia, w piątkowy poranek, spokojna wioska zamieniła się w centrum jednej z największych akcji policyjnych ostatnich lat. Tuż po godzinie dziesiątej zero zero padły strzały, które wstrząsnęły lokalną społecznością. Zginęła młoda para, dwudziestosześcioletnia kobieta i jej trzydziestojedenletni mąż. Rokujące życie dziecko, ich roczna córeczka, przeżyło. Ciężko ranna została także siedemdziesięciotrzyletnia kobieta, teściowa sprawcy. Podejrzanym o dokonanie tej brutalnej zbrodni jest pięćdziesięciosiedemletni Tadeusz Duda, ojciec zabitej kobiety. Według pierwszych ustaleń mężczyzna działał z zimną krwią i był dobrze przygotowany. Po oddaniu celnych strzałów błyskawicznie opuścił miejsce zbrodni i uciekł w kierunku gęstych lasów otaczających okolice. Jego ucieczka rozpoczęła największą policyjną obławę w regionie od lat. Do akcji zaangażowano ponad dwieście funkcjonariuszy, w tym jednostki kontrterrorystyczne, psy tropiące, drony i śmigłowiec. Policja przeczesuje wiejskie tereny, lasy oraz drogi lokalne, starając się wytropić uzbrojonego i niebezpiecznego mężczyznę. Rządowe Centrum Bezpieczeństwa rozesłało alert R C B do mieszkańców regionu z ostrzeżeniem: uwaga! Poszukiwany za zabójstwo pięćdziesięciosiedemletni mężczyzna. Ubrany w niebieską bluzę, dżinsy i jasne buty. Może posiadać broń palną. Bądź ostrożny. Kluczowy przełom w poszukiwaniach nastąpił kilka godzin po tragedii. Policja odnalazła porzucone auto, niebieskie Audi A cztery kombi o numerach rejestracyjnych K L I dwadzieścia dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt dwa. W jego wnętrzu zabezpieczono ubrania i telefon podejrzanego, co pozwoliło zawęzić obszar przeczesywania terenu. Poszukiwania skoncentrowały się w rejonie Golcowa, gdzie Tadeusz Duda miał być widziany. Zbrodnia ma podłoże rodzinne, ofiarami są córka sprawcy i jego zięć. Dziecko, które znajdowało się w domu, przeżyło bez obrażeń. W innym pomieszczeniu znajdowała się siedemdziesięciotrzyletnia kobieta, matka zamordowanego zięcia, która została postrzelona i w ciężkim stanie trafiła do szpitala, gdzie przeszła operację. Według informacji lokalnych mediów, sprawca użył myśliwskiego sztucera wyposażonego w lunetę broni o dużym zasięgu i precyzji. Policja przypuszcza, że broń została przygotowana wcześniej, a atak był zaplanowany. Głos w sprawie zabrał sołtys Starej Wsi, Ryszard Piszczek. W rozmowie z Radiem Z przyznał, że znał Tadeusza Dudę. To był normalny, wesoły człowiek. Grał na instrumencie, jeździł z nami na wycieczki. Kiedyś pracował w firmie budowlanej w Bielsku Białej.
Sołtys potwierdził również, że podejrzany miał broń i wielokrotnie widywano go na terenie gminy, gdy kłusował. Był najprawdopodobniej związany z kołem łowieckim w Bielsku, Białej albo Głuchołazach. Może być niebezpieczny. Zastrzelił swoją córkę i zięcia, podkreślił Piszczek. Mieszkańcy gminy są wstrząśnięci nie tylko brutalnością zbrodni, ale też tym, że dokonał jej ktoś, kogo wielu znało od lat jako zwykłego, pogodnego człowieka. Tego typu tragedie zostawiają pytania bez odpowiedzi, co pękło w człowieku, by sięgnąć po broń przeciwko najbliższym. Śledźcie nasze relacje, bo ta historia wciąż się rozwija. Jeśli poruszyła Cię ta tragedia, zostaw komentarz i podziel się swoimi przemyśleniami. Co sądzisz o tej rodzinnej zbrodni i działaniach służb?